Osobiście przywożę kamień. Jeśli mieszkasz w Polsce dwa miesiące od powrotu, osobiście przywożę kamień i wychodzimy na maka. Jeszcze burgerka opierdolić. Chyba że jesteś pedałem, to, to nie, to nigdzie nie wychodzimy.
Ej, doszło do mnie, że jesteśmy w Stanach. To jest tak zajebiste, kurwa, jak tak sobie pomyślisz, nie?
To jest chuj zajebiste, to jest, to jesteś kurwa w lepszym świecie, mordo.
Sztos. Sztos.
Ile masz lat, sir? A ile, na ile wyglądam?
Ej, ale schodzi ci ten i hinduski.
Ile chcesz?
<laughs> Ile chcesz? A ile ty masz lat?
<laughs> A ile chcesz, tyle mogę mieć. Jakby trzymałeś szczerze, mam kurwa czasami dość tego zjeba, bo jesteś tu debilem, kurwa. Jakbyś się wychował bez rodziców, małpy jakby go kurwa wychowywały, serio, ja pierdolę. Ale jest git, jest w miarę git. Ten stream mnie też wkurwia czasem, tak naprawdę, te kurwa stawanie na głowie, te darcie ryja, ja pierdolę, to jest kurwa taki cringe. Bo ja nie jestem streamerski, jestem normalnym ziomkiem, my się znamy ze szkoły, my się znamy dwadzieścia lat.
Ale to jest.
I taki był deal, że ja, słuchaj, nie.
Właśnie ziom ziomki pytali, żeby cię namówić, żebyś streamerem został.
I był taki deal, że ja po prostu nie chciałem jechać sam, to spytałem, mamy taką grupkę kolegów z podstawówki, do dziś się wszyscy trzymają, ośmiu chyba. I kto jedzie? No to nikt kurwa nie mógł przecież pojechać, jeden mógł, ja jadę, myślę, dobra. I mówi, że ale ja pojadę, jak będzie stream. Myślę, dobra, kurwa, chodź. No i chuj, jest stream.
Ale jaka pamiątka będzie zajebista.
Jest dużo gada, już mi łeb szumi od tego pierdolenia, kurwa, bez kitu.
No, a to prawda. Ale, ale głos straciłem.
Ciebie łeb zapierdala, mnie łeb napierdala, to ty mi pierdolisz do ucha.
No mi też łeb napierdala, bo ja też, bo ja dużo gadam. To bardzo głowa boli.
Meksyk za tydzień, mordy. Meksyk za tydzień i w Meksyku, żebym nosił ten polar dwadzieścia złotych dziennie już, bo to już będzie upał.
Ej, bez kitu, tam to w ogóle nie będziemy chyba nic nosić. Czy ja mam nadzieję, że tam jest naprawdę ciepło.
Nie, będę nosił mech, jak mi zapłacą.
Zamiast koszulki może wtedy.
Co ty, będę się kleił cały tydziennie. Nie ma szans. Furę oddajemy pierwszego.
Ja mam kurwa nadzieję, że tam serio już będzie tak ciepło, że mi dupa nigdy nie zmarznie. A w nocy? Jak jest w Meksyku?
Nie wiem, nigdy nie byłem w Meksyku. Byłem na Dominikanie kiedyś. To jest, ja tak myślę, że jak będziemy mieli fazę, żeby polecieć na Jamajkę. Oh my goodness. It looks like one million dollars. O kurwa, jak to jest piękne. Ja pierdolę. Zrobię ci zdjęcie z tym, co mordo?
Z tą sałatką?
Lubisz lody? Masz kurwa zero. A jest dzik? Zdjęcia jakieś?
Ja jestem dzik.
Jesteś debil. Aż widać, że chory, kurwa. <laughs> Uśmiech. Takie kurwa mysia pizda i te włosy Ukraińca.
Jest taka czerwona morda?
Ja pierdolę. Mech z mysiej pizdy, kurwa.
Z kamerą to tam strach chodzić? W Meksyku?
Będziemy mieli ukrytą.
No właśnie, dla, dlatego wziąłem taką kamerkę, bo pa, to możesz kurwa do kieszeni sobie wsadzić, to, to jest takie małe gówno.
Schowam ją w dupie.
Wsadzisz do kieszeni czy coś, nawet nie będziesz, możesz mówić, że vloga nagrywasz czy coś. To jest chuj wygodne.
Ale wykurwiste ciasto jest. Chcesz spróbować?
Nie, to, to lody są.
Bym powiedział, to se kup. <laughs> Kurwa, nie wiem jak wykadrować, sukę.
Wygląda fajnie, ale czy to lody pasują do tego, tak?
Poprosiłem lody, wiesz? No.
W Meksyku to tylko w majtkach, no mam kurwa nadzieję, że tak w końcu będzie, nie?
Że co, w majtkach?
W samych majtkach będziemy chodzić, tak będzie ciepło. W Meksyku podobno na w Kalifornii będzie? Sprawdzam.
Myślę, że będzie cieplej niż w Kalifornii, wiesz?
Jak będę w Meksyku, jaka będzie tam kurwa?
Jadę do Meksyku za tydzień, do Mexico City. Nie, jak to się nazywa? Nie Mexico City, tylko... Dobrze powiedziałem?
Mexico City.
Jadę do Meksyku, do Mexico City. Jaka tam będzie pogoda za tydzień? sześćdziesiąt dziewięć stopni.
W poniedziałek w Meksyku będzie sześćdziesiąt dziewięć stopni i mogą wystąpić przejaśnienia.
Ja pierdolę. Pojebane. Ja się tam ugotuję.
Dobra, kurwa. Fahrenheita.
<laughs> No co ty nie powiesz? jedenaście stopni, ty to chujnia.
Mmm.
My się nigdzie nie pokąpiemy.
Ale wykurwiste.
Ej, no, do Meksyku muszę nową czapkę kupić.
A sprawdź, ile będzie w Tulum.
Tego Meksyka. W Tulum?
Mhm.
Jaka pogoda jest teraz w Tulum?
W Tulum mamy siedemdziesiąt dwa stopnie i zachmurzenie.
Thank you, sir.
Thank you.
Chyba pojebał.
Ty, no na odwrót. Ej, a to jest to samo, co ja jadłem już. To jest dosłownie to.
Tak?
No pamiętasz? To jest to, co, w tej, co na tym chlebie mi zrobili. Co jadłem y, pierwszego dnia w... Kurwa, gdzie my byliśmy? W Las Vegas wtedy, pamiętasz?
Nie pamiętam.
Pierwszego dnia na tym chlebie, co ten, co ten kelner gej był i mówiłeś mu, że settysięcznym klientem byłeś.
Nie wiem. Pamiętam.
To to jest to, to to jest to i to było na tym, na chlebie jakimś.
Dziesięciotysięczny.
Smacznego.
Is there anything I can grab you guys to start?
Eee... Again?
Drink is good.
Yes, I would like ketchup, thank you. Nie słyszałem, co on powiedział, coś tam start.
Strasznie szybko mówił cicho.
Tak, gdzie jest widelec?
Tutaj. Zakupcie.
Patrz, jak to wygląda. Skontaktuj się z tym youtuberem mister Tripper, może da jakieś tipy, bo on w takich pojebanych miejscach jeździ.
Kto?
mister Tripper. Brzmi jak taki chłop. O. Thank you very much.
You're welcome. You done with this one?
Tutaj.
You guys enjoy. You're welcome.
Ja pierdolę, jakie to ciasto jest dobre. Ja pierdolę.
Napi napiszę, może ten, może ten mnie nie opluje. <laughs> To jak ten szeryf.
On ci nie opluł, po prostu powiedział nie. Opluł cię by cię, gdyby nic nie odpisał i wyświetlił. Mmm, kurwa, jakie to jest dobre. Ja pierdolę.
Hmm. Kurde, zwykły kurczak byłby lepszy.
Kurwa, jakie dobre, jak oni to robią? Ja pierdolę, jak oni to kurwa robią?
Zapytaj o przepis.
Kurwa wasza mać, jak oni to robią? Naprawdę nie wiem. Kurwa, jakie to jest dobre. Ja pierdolę. Niam. Niam. Mhm.
Tulum pogoda dwadzieścia pięć trzydzieści jeden Celsjusza. O, fajnie. Cześć, że w Meksyku jest teraz dwudziesta?
No?
O pół godziny jest różnica?
Tam pierdoli właśnie.
A może być. Ja raz tak miałem, że była pół godziny różnica.
Nie. Gdzie?
Oczywiście, że tak. Jak byłem z Frankiem tam po, e, po tripach w Azji. Nie pamiętam, w którym kraju, ale tak było. Pół godziny różnicy.
Hey, it came out good? You need anything else?
Yes? Yes? No, thank you very much.
Thanks. Te frytki oni sami robią.
Widać, bo jeszcze kawałki ziemniaka są.
Dobre?
Spoko. Dzięki za smacznego. Uwaga, seller mówił, że ci pod koniec wyjebie z tego ciasta. <laughs> Już zjadł.
Kurwa.
We're closing down a little early on this side tonight, so Jesse's gonna be taking you over. If you need anything, let me know. Or let him know.
I think we're fine, but thank you.
Już myślałem, że nas wypierdalają.
Ja też. Zabieraj tą kamerę, wypierdalaj. A kurwa, z tym klipsem jest jakieś popierdolone, ty.
Czym?
No z tym klipsem, kurwa, od ochrony. I drugi nie zadzwonił.
A, nie, to jest...
Ty, może z tego sklepu można kraść.
To jest nic. Spróbujmy. Jutro.
Ja coś wyniosę off-stream. Widzowie, co wynieść stamtąd?
Nie jest smacznego. Tą babę wynieś. <laughs>
Tu nóż, nóż jest wbity w to? A nie, okej.
Phoenix jest placówka, gdzie zamrażają ludzi do przyszłego odmrożenia na ileś tam lat.
Kurwa, jest dobre. Ej, no to kosztuje chyba dwieście tysięcy dolarów, coś takiego.
Pojebane. Musicie iść koniecznie po kurczaki z skrzydełka, tylko nie w turystycznej części. Im bardziej ponure, obskurne miejsce z kratami w oknach, tym lepsze skrzydełka. Serio? Ja w ogóle ani razu nie jadłem jeszcze skrzydełka, to popularne u nich bardzo, co nie?
Ja ci mówiłem, żebyś wziął. Patrz, nóż mam rozjebany. Lata, kurwa.
Gdzie miałem wziąć niby skrzydełka?
Um, chyba, kurwa, nie pamiętam. Gdzieś ci mówiłem, żebyś wziął.
Nie było chyba.
Kurwa, jakie zajebiste.
Następnym razem wezmę.
Zajebiste. Ale, ale świniak żre z tyłu za mną.
Mhm. Zajebista ta sałatka.
Dawaj. Jak chytra baba, to dawaj się zajebałem.
Przecież pikało, cofnij sobie, pikało jak wychodziliście? Ja nie słyszałem.
Ja też nie słyszałem. To czemu to baba nic nie powiedziała?
Właśnie. A dajcie, a czemu wy nic nie powiedzieliście? Dajcie linka, znaczy shota.
Seller ile kasy, żebyś przebrał się w strój pokojówki.
Ty, twoja sałatka jest zajebista.
No mówię.
O kurwa, świetna jest. Ile, co? Ile kasy za co?
Za przebranie w strój pokojówki. Ej, no ta kukurydza to scam.
Co? Strój pokojówki? Nic. <laughs> Biorę się dla bazy.
To real, że to, że to scam ten kukurydza. Myślałem, że stałeś tego kolbę.
No tak miałem nadzieję, kurwa, jakieś gówno.
No. A dobre to chociaż?
Jeszcze nie jadłem. Kukurydza pewnie zwykła.
Ale taka, dobra, zeskrobana z kukurydzy. A to co to jest to drugie? Ktoś już kurwa wziął.
Pieczony ziemniak. Pieczony ziemniak, szanowne państwo, kochani moi.
O.
Pieczony ziemniak z serem, ze śmietaną, z masłem, ze spermą. Pyszny. I dobra to kukurydza jest.
No, spoko.
No tak zhejtowałem. Tylko nie wiem, jak tego ziemniaka jeść, to kurwy fucking. Mmm, kurwa, na tą folię muszę wyjebać. No jak? Wypierdalaj folio. Dziwko. Weź mi tę folię podnieś i wyrwij.
Siema, bedelek.
No, ostrożnie. Idzie? Kurwa mać. Po chuj w tej folii to dają. No dawaj.
Bo się piekło w folii. Nie chcę im się jej zdejmować.
Dzięki. Mogliby w jakichś takich szklanych tych i ci dawać takim szklanym tym, nie?
O, jest klip.
Azdus kradnie szaliki.
Okay, thank you very much. Take care. Greetings, piszcie greetings. Thank you, bye. Ja mam nadzieję, że w aucie wypadło, kurwa, albo i na polisa, na komisarz.
Jak my tego kurwa nie usłyszeliśmy?
Ja nie wiem, jak my tego nie usłyszeliśmy. Gdzie ona za nami nie goniła? Co jest, kurwa?
Ej, to jest pojebane jakieś. Ej, jakim cudem my tego nie usłyszeliśmy, kurwa?
Ja nie wiem.
Ja tego naprawdę nie, nie ogarnąłem, że coś pika.
Będę wyglądam jak Sigma w tym zaroście, co? Ale to jest hit.
Jak mysia pizda będziesz wyglądał.
Czemu nas nie zadzwoniła, nie pogoniła?
Ja ci mówię, ona chce, żebyśmy wrócili i nam zrobić loda.
Albo, kurwa. A czekaj, powiem, że to specjalnie zrobiliśmy, bo coś zajebaliśmy.
<laughs> Ta twoja sałatka jest kurwa dziesięć na dziesięć. Dobra, troszeczkę.
Przyzwyczajony, że kradnie, to nie słyszy.
<laughs> Co kurwa?
Nie wiem, jak my to przegapiliśmy, to jest pojebane.
Ale zajebiste frytki.
A ciekawe, czy twoje pikały wtedy.
Też pewnie da się cofnąć.
Mmm, może to w kamerze słychać, a na żywo nie. Tylko...
Co mówisz?
Może w kamerze słychać, bo to jakieś herce są inne czy coś, a na żywo nie.
Może być.
Co grasz, Bedel, że nie śpisz? Jaka teraz gierka?
Ty, o!
Co?
Jak przyjadę do tego widza z tego pierwszego lajka na Instagramie, nie?
No.
To przyjadę w tym swetrze.
No.
I zabieramy. Albo zapraszamy go do Warszawy może do nas.
No.
Co będziesz wolał, ziomeczku? Albo, my, albo ja do ciebie, albo ty do nas na melanż.
Na melinę.
Na melinę. Ty może jesteś pedałem, to wypierdalaj, mistrz.
A może to dziewczyna będzie?
Boję się kobiet.
I Guarda grałem? To Tocha chyba w to grał. Dziś wyszła. O, na czym to gra polega? Trzyma chrupas. Nie, to bym słyszał właśnie Elrico na nagraniu. Bo kamerka by wyłapała.
Enrico jest? Siema mordo. Idź spać, kurwa, to człowieku.
Elrico chodzi spać wtedy, kiedy my.
On nie ma do roboty czy do szkoły?
Ja nie wiem. Elrico, co ty robisz? Pracuję jako moderator.
No, Enrico, szykuj rower, w wakacje dziś jedziemy.
Nad morze.
Smuła trochę, już było.
Morzem jechać?
Coś tak, tam nie ma drogi żadnej.
Tak?
No. Nie ma nic po drodze, nigdy nie ma pogody, więc straszna chujnia.
Mhm.
Niestety zrobiłem to już.
Taki apel słyszałem, bo okej. Ja wtedy do roboty idealnie spać. No. Dziś cały dzień w robocie byłem trupem.
A gdzie on pracuje? Ty, a gdzie on pracuje?
Chyba nie chcę zdradzać.
Ty, Enrico, napisz mi, gdzie ty pracujesz na Messengerze.
Cały dzień ogląda, idzie do pracy i zmęczony. <laughs> Jak był. W pracy byś mógł sobie wodę oglądać. Chyba że masz pracę, że nie można.
Ale to jest pojebane, że my jesteśmy na żywo, że to się dzieje w tym momencie.
No.
I ktoś na drugim końcu świata nas widzi. Kurwa, to jest popierdolone jakieś.
Technologia.
Technologia. Ja kiedyś, kurwa, ledwo w Snake'i grałem na telefonie, a teraz?
Przecież mówiłem na streamach? Ty, to ja nie pamiętam. O, hej, jazda, jazda przyszedł.
Co to?
Ten ćpun. <laughs>
<laughs> Siema, mistrzu. Co tam dzisiaj zarzucamy?
A realizacja nagłośnienia i czasem sesje w studiu.
Naked sesja?
Hmm, dla ciebie?
Kurwa. Ale jednej rzeczy nie rozumiem. Czemu są tak duże porcje? Ja pierdolę.
Mało.
Co ty gadasz? Duże w chuj są.
Ja się nie najadłem. Bo ty deser jeszcze jebę jeszcze.
A prawda.
Ale biały sos?
Ale dobre było.
Te białe sosy są chujowe.
No.
Z gówno. Fu.
Ale sałatka była zajebista.
Sałatka była dokurwiona. Pyszna. Pyszna. Pyszna.
A teraz to mi A I robotę zabiera. Po czterech latach studiowania technologia. <laughs> A co Zbysiu Rzymianin studiowałeś?
A co, już są tylko fizycznych?
K G W. Jazda ile dzisiaj kryształu na podtrzymanie. <laughs> Seller potrzebuje na tartak drwala, chcesz się zatrudnić.
Dobra. Gdzie?
Tak, Jacob, jutro w planach jest albo z rana, albo na drodze powrotnej do tego, e, do tych niedźwiedzi jechać, gdzie się autem wpierdalasz, wilków i tak dalej.
Ty, za stówę otwieram dach.
O! I Grand Canyon będzie. To będą,
Może kupimy te rewolwery, to się niedźwiedzie wystraszą.
to będą dwie najciekawsze atrakcje. A czy coś jeszcze będzie, to zobaczymy.
Ty, ale kurwa, trzymamy dach z materiału. Jak ten niedźwiedź chce, to on jebnie pazurem i ty chuj z tego dachu.
Ale to nie jest tak, że oni cię napierdalają, to byś musiał je, wiesz, sprowokować.
A co ja tam będę robił, jak nie prowokował?
A co będziesz...
Drifta jebnę, kurwa, w miejscu. <laughs>
Informatyka, programowanie stronek. Nie wiem, będę próbował jeszcze pójść w S A P albo helpdesk, jak nie wyjdzie, ale inny elektryka, bo już mam dwadzieścia cztery lata. Mi się wydaje.
Mordo, ciebie nie, a ja tylko Hindusi cię, kurwa.
Też mi się wydaje, że te A I to tego programowania to ciężko będzie wygryźć, bo ono się tak pierdoli.
No.
Tutaj wiesz, jedna rzecz w kodzie, tu trzeba naprawiać.
Idź, kurwa, rób elektryka.
I też jest darmo dolewka, czy nie?
Wszędzie jest. A nie, nie wszędzie, ale najczęściej. Raz mi policzyli, także kurwa, za co mi płacicie? Zawsze było za darmo. <laughs>
Okej, czyli lepiej spytać.
No. <laughs> Dolewkę za darmo? Nie, a to dziękuję.
Paadzy. Co jak przewróci golfa, to nie jest golf.
Przepraszam.
Tytan w nodze i cztery śruby. Kto tak ma? A, ja po złamaniu nogi w dwóch miejscach po kilku miesiącach w następnym tygodniu wracam do roboty. O kurwa.
Ty to masz farta, możesz nas oglądać.
A co to jest tytan w nodze i cztery śruby? Że na zawsze to masz, czy na...
Taki narkotyk, ty tam w nocy. Nie no, też mu pewnie śruby wjebali, bo miał połamane albo pozrywane.
Czy to... No, ma cztery... A to na zawsze jest?
Szczerze, mordo, współczuję, mam kolano rozjebane, więc wiem, jak jest, byku.
A to jest na zawsze, czy...